Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy... Zobaczycie, co zaraz powiem. Już widać, fani mnie rozpoznają, słuchajcie, więc no. Dobra, więc słuchajcie, najpierw się ukryjmy przed nimi, bo kurde no. Dobra, ja nie chcę, żeby oni za mną szli. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy mieli za challenge, że po prostu, no... Że po prostu będziemy udawać, że jesteśmy z innego kraju, że pochodzimy z Anglii w ogóle. Ale słuchajcie, no on za mną śledzi, nie. Dobra, widzowie. Jesteśmy na jakimkolwiek serwerze. Super. I mi to odpowiada, bo są też inni, którzy są z innego kraju, słuchajcie. Spoko. Najpierw to się ukryjmy. Tak. Możemy pójść do domu własnego. Tak, widzowie. I na początku to może tego, do własnego domu. To jest sposób na ukrycie się. <laughs> We własnym domu będę. Proszę nie wchodź. Dobra. Jakikolwiek, słuchajcie. Zasłonimy rolety. Zamkniemy wszystko, widzowie. Dobra, idziemy, słuchajcie, na górę. I widzowie, tu się przebierzemy za Angliczkę. Dobra, pierwsze co musicie wiedzieć to to, że Angliczki najczęściej mają blond włosy. Tak, nie wiem dlaczego, słuchajcie, ale ja zawsze widywałam blondynkę. O, to by mogło być do paryskiej, słuchajcie. Mega sztos. Dobra. Tutaj mamy jakieś takie. Moim zdaniem fajne. Hmm. Właśnie teraz mam dylemat, co wziąć. Okej. Co to jest? To ja nie wiem. Na razie nie będą mi tu wchodzić. No kurde. Myślałam, że naprawdę. Ej, jaki... On mi zniszczył odcinek. Se nie wychodź. O matko, naprawdę mnie denerwuje, widzę, coraz bardziej. Chyba, widzowie, słuchajcie, pójdę tutaj po prostu i no. Oby mnie tutaj nie zauważył. Liczmy na to, słuchajcie. Okej. Mamy tu takie coś, słuchajcie, i chyba byśmy poszli do airportu. Jak to możliwe, że on w ogóle mnie zauważył wcześniej? To ja nie wiem. Dobra, ukryjmy się gdzieś tutaj, słuchajcie, jak najdalej, <laughs> bo ja chcę się przebrać wreszcie. Więc no, ja tak nie mogę.
Jak ja się pokażę? Dobra. Mamy tu takie coś. Na przykład Angliczki najczęściej mają taki English. Coś englishowego. Dobra, są tu jakieś englishowskie rzeczy. Dobra, tu jest takie coś nawet fajne. Okej. Co jest? Turbulencje? Żartujecie sobie? Może jakieś takie. I że damy, że yy, pochodzę z Anglii, że coś, słuchajcie. I po prostu damy takie oznaczenie. Dobra. Okej, taki syreni bardziej make-up powiem. Dobra. Okej. Wygląda nawet spoko, słuchajcie, taki leciutki make-up. Okej, idziemy, słuchajcie, i zobaczymy tutaj reakcję ludzi. I do niego będziemy pisać hi czy coś. Słuchajcie, i on po prostu ma odpowiedzieć. Mm, English. English. Że wiecie, to taka międzynarodowa. <laughs> Dobra. Angielski. English, please. Ty. Dobra. Okej, zrobiony screen, super. Idziemy. I English. Idziemy najpierw do szkoły może, bo w Anglii są popularne takie inne szkoły w ogóle. Takie, że wiecie, z busami takimi żółtymi. O, właśnie z takimi. I słuchajcie, no byśmy mogli pójść do szkoły i postawić taki bus, słuchajcie, i zrobimy taki typowo angielski. Hello? Dobra, jaki ładny koteczek ktoś napisał. Dobra. Angielski bus. Ludzie myśleli serio, że ja będę ubrana jak elf, tymczasem ja. Ludzie serio myślą, że ja będę ubrana tak Christmas. Dobra. Ja nie wiem, prawie on mi zniszczył odcinek, ale no. Dobra. Tu namalujmy flagę Anglii. Szkoda, że nikt to nie zauważy. Tak, flagę Anglii. Dobra. Czekajcie.
Kurczę, tu się bardzo źle rysuje to. No. Hello, teacher. Teacher. A, no, teacher. Hello, teacher. Hmm, hmm. Dobra, napiszmy. Nie jestem nauczycielką. I'm not teacher. <laughs> Dobra, I'm not teacher. Dobra, widzę. Okej. Napiszmy, ja uczennica. I'm student. I'm student. <laughs> Dobra, widzę. Dodasz? Nie. Masz pisać po angielsku. Piszcie po angielsku, proszę. Na przykład dodasz. Dobra. Szkoda, że to nie ma więcej. Okej, napiszmy tu na tablicy English class. English class. Dobra. Piszcie do zeszytu. Mikołaj Święty wygląda, więc... Dobra. Hello! <laughs> Ktoś napisał hello. No. Hello. Dobra. Bye. <laughs> Bye. Łe. <laughs> Mm. Okej. Class. Dobra. Wyciągajcie kartki. Tymczasem oni... <laughs> O co jej chodzi? <laughs> Normalnie liczyłem. Możemy sobie popisać. Może jakiś Anglik um, przyjdzie. Kto to jest? Fan English. Jakiś fan English. Dobra.
Okej. Okej. Damy mu to. I to damy mu. Dobra. Wstawać. Wstawać. Get up. <laughs> Widzicie to? Widzowie, jedyny Mikołaj nie wstał. Jaki on ma skin. Dobra. Yy, siadać. Sit down. <laughs> Jeden elf. Posłuszny. Fęk. Fęk. Mm, dobra. Pożar jest. Ewakuacja! Ludzie! Dobra, napiszmy ewakuacja. Naprawdę się ciężko tu pisze. Evacuation. Evacuation, tak się pisze. Tylko zapomniałam pisownia trochę. Evacuation. I jedziemy. Dobra. Wszyscy? Czekaj. Napiszę, czy wszyscy. Wszyscy? Dobra. Everything. Dobra. Okej, idziemy, słuchajcie. Na wieś.
Dobra, napiszę im. Mikołaj trochę słabo zna. <laughs> Rozejść się. Go away. Go away. Chyba napisałam idźcie za mną czy coś, ale słuchajcie, no chodziło mi o rozejść się. <laughs> Bo są różne znaczenia tego słowa, więc no nie wiem, jak to zinterpretowaliśmy. Cie? Ym... Dobra, napiszmy mm, piękna farma i piękne zwierzątka. Beautiful farm and beautiful animals. Tak. Tu już święta, słuchajcie, oni już na świątecznie ubrani w ogóle. Ten zmienił skina chyba. Dobra, chodźmy. Come on, come on. Come on. Chodźmy do niego. Dobra. Okej, idziemy. No fajnie, fajnie, słuchajcie. Ale chyba go nie ma. Okej. Upsik, nie mam prawa jazdy. Dobra. Wow. Chodźmy. Wysiadamy. Wow! Powiem wielkie wow. No kurczę, no. Dobra, chodź. Bo to nie ma tej tamta. Okej, chodźmy. Co ty tak szybko biegniesz? Ej, poczekaj. Fajna w ogóle mina. Hej. Pa. Mhm. Ale do mnie mówisz? Dobra, fajnie. Ktoś się we mnie zakocha. Mm, dobra. Nie mogę teraz odpowiedzieć, bo za bardzo <laughs> mam challenge po angielsku, więc raczej nie mogę go przegrać. Jeżeli przegram, to będzie po mnie po prostu. Weź jakąś deskę czy coś.
Moim zdaniem też ładnie wyglądam i powinnam taki zostać. O matko, ktoś podmienił nasz ten wóz. Ten pociąg odjechał, a nikogo nie czeka. Chodź, uciekamy. O, piękne tło, słuchajcie, piękne, powiem, że piękne. Nie przejedź mnie, tylko... Ups, upuściłam telefon. Chodź. Okej, nie wiem teraz, czy to są fani, czy jacyś ludzie, którzy przyszli za mną, bo widzą, że English tutaj yy, tego ha, panuje, więc no. Czekajcie. Muszę sprawdzić, czy wy jesteście moimi fanami, czy nie. To jest na fana, tak? E, moje drugie imię. <laughs> Nie no, tego nie podałam. A tak w nawiasie to jest Wiktoria. E, więc no. <clears throat> E, moje, moja data urodzenia. <laughs> dwa tysiące dziewięć. Kurde, za mocni są. Ile mam lat? Ja to dużo razy podawałam. Niedługo będę miała piętnaście. Właśnie. Chodźcie. Chodźcie, bo nie ma co. Bo nie ma co, słuchajcie. Dobra, widzowie, więc jeżeli chodzi o to, słuchajcie, to ja już muszę, słuchajcie, kończyć, a tym pięknym akcentem kończymy e, odcinek. Ja nie wiem, o co im chodzi, ale no, no i papetki złe. <laughs> Nie wiem co. No i pa!